Chyba. Nie wiem, to pytanie w sumie było. Dobra, to jest jakiś wariacik.
Ej, ty tam! Wstawaj! Będziem się potykać!
Ty byś się mógł o własne ciżmy potknąć, niedorostku.
Wstawaj, mówię! Jam jest Ronwit z Małego Łęgu. Świętym ślubem związan.
O, jak mi przykro. Współczuję.
I że dla najpiękniejszej panny Jagódki 100 rycerskich pojedynków stoczę. Wyciągaj miecz, co rychlej, bo mi pilno. Jeszcze 99 zostało.
Szybko pójdzie.
Służę, racja. Załatwmy to szybko.
Naklep go.
No dobrze.
O kurwa. I miecza nie miałem wyciągniętego. A on mnie zadał jakoś dużo w ogóle?
Dość! Litości!
Wystarczy ci już?
Tak, tym razem miałeś szczęście. Ale kiedy się znowu zmierzymy...
Następnym razem cię zabiję.
Jeżeli jeszcze raz rzucisz mi wyzwanie, podniesiesz na mnie rękę, wyciągniesz miecz lub choćby krzywo spojrzysz, zabiję cię.
Takiś pewny?
Tak.
No to zobaczymy.
Ale leszcz.